Budżet jest zawsze takim, takim zwornikiem, takim wyjątkowym momentem właśnie tej współpracy między prezydentem, między radą, między poszczególnymi klubami. My otrzymaliśmy projekt budżetu kilka tygodni temu, pracowaliśmy nad, nad tym projektem, jeśli chodzi o klub radnych i całą Radę Miasta. Kluby się spotykały. Wiem, że zostało wydyskutowane jakieś porozumienie z prezydentem. Czekam na autopoprawkę do tego budżetu. W tej autopoprawce będą zawarte część tych postulatów klubów radnych.
To będzie budżet y, troszeczkę na przeczekanie. E, co nas y, martwi, to to, że zbyt mało jest w tym budżecie zadań rozwojowych y, dla miasta. Niektórzy mają kilkadziesiąt lat nieukończone ulice, niektórzy nie mogą się doczekać oświetlenia. To są wszystko bolączki mieszkańców, ale tak na dobrą sprawę musimy pamiętać o tym, że powinniśmy planować budżet również prorozwojowo, czyli w taki sposób, żeby inwestycje, które się w mieście pojawią, nakręcały kolejne budżety. A tego w tym roku nie widać.
Zawsze są braki, nigdy nie jest tak, żeby każdy był w stu procentach zadowolony. Bardzo dobrze, że mamy duż, dosyć sporo środków na inwestycje. Dobrze, że w tej propozycji budżetu również przez pana prezydenta została zwiększona kwota na dofinansowanie do remontu kamienic. W poprzednich budżetach była to trzysta tysięcy, w tej chwili jest ponad milion siedemset, w związku z tym to jest oczywiście cały czas brakujące, za mało, ale, ale jednak kilka razy więcej niż, niż to było wcześniej.
To jest budżet prorozwojowy dla miasta, dominują tam inwestycje. Mieliśmy również rozmowę z panem prezydentem, tak by również i postulaty naszego klubu były realizowane. Osiągnęliśmy porozumienie i tam są takie duże projekty, między innymi jak na przykład darmowa komunikacja, podwyżki dla nauczycieli, zakup nowych tramwajów, wiele środków na remonty dróg, chodników, tego typu inwestycje, ale też zabiegamy o to, żeby na przykład na nowym stadionie lekkoatletycznym w końcu powstało zaplecze dla zawodników. Mamy piękny obiekt bez zaplecza.
Potrzeby miasta rosną. E, pracujemy nad tym, żeby dochody również rosły, żeby równoważyły wydatki. Będzie to dobry budżet, ale na pewno wymagający, dlatego że mm, potrzeb jest jeszcze więcej niż te półtora miliarda. Jakbyśmy zebrali wszystkie potrzeby radnych, mieszkańców, to myślę, że grubo dwa miliardy byśmy przekroczyli. Oczywiście, że rozmowy z klubami są zawsze trudne, bo każdy klub, każdy radny ma coś do przekazania od mieszkańców, prośby, inwestycje. Natomiast doszliśmy do pewnego porozumienia. Mam nadzieję, że ten budżet będzie zaspokajał choć część potrzeb mieszkańców.